Konfederacja stanowczo sprzeciwia się wprowadzeniu tak zwanego paszportu covidowego. Unia Europejska, pomimo kompetencji w tej dziedzinie, podjęła decyzję o wdrożeniu tego nieszczęsnego dokumentu już od pierwszego lipca. Rząd PiS niestety zgodził się na to bez zastrzeżeń. Lista zagrożeń płynących z tytułu gromadzenia danych w aplikacji jest niebywale długa, bo paszporty covidowe spowodują szereg utrudnień w codziennym życiu tych Polaków, którzy nie zamierzają poddawać się eksperymentom medycznym. Podzielą Polaków na dwie kategorie: lepszych, tych uprzywilejowanych, bo zaszczepionych, i gorszych, niezaszczepionych. Staną się przyczyną łamania prawa, w tym Konstytucji R P. Spowodują problemy w wielu branżach wskutek drastycznego ograniczenia udziału w tych rynkach tych klientów, którzy covidowego paszportu nie posiadają. Mogą powodować wyciek danych osobowych. Będą tworzyć dodatkowe podziały między ludzi i nakręcać strach przed osobami niezaszczepionymi. Przywrócą zamykanie otwartych dotąd granic pomiędzy krajami Unii Europejskiej i praktycznie unieważnią układ z Schengen. Poważnie ograniczą podstawowe wolności obywatelskie w zakresie podróżowania, pracy, dostępu do podstawowych usług czy świadczeń. Zamiast otworzyć normalny ruch turystyczny w Europie i powrócić do normalności w ciągu kilku miesięcy, Unia Europejska szykuje nam długie lata w reżimie paszportów covidowych. A potencjalne zastosowania nowej aplikacji są daleko szersze niż tylko kontrola wyjazdów za granicę. Konfederacja będzie walczyć o wycofanie paszportu covidowego. Domagamy się zaniechania stosowania jakichkolwiek form segregacji Polaków.
Myślę, że było najlepsze. Jest dobrze.
Jest dobrze? Okej, to wy najlepiej wiecie.